Serdecznie witam na dzisiejszej konferencji prasowej prezydent miasta Anna Mieczkowska, zastępca prezydenta do spraw gospodarczych pani Ewa Pełechata oraz nasz ekspert pan Kamil Witkoś-Gnach.
Dzień dobry. Witam.
Pani prezydent, bardzo proszę.
Dzień dobry, z nieukrywaną radością mogę Państwa dzisiaj powitać na briefingu, podczas którego oficjalnie już zainaugurujemy realizację nowego projektu. Jako pierwsi w Polsce dokonamy cyfrowej inwentaryzacji drzew. Tym samym pokazujemy, że nowoczesne technologie mogą iść w parze z dbałością o przyrodę, z dbałością o drzewa, czyli to, co dla nas jest tak naprawdę najistotniejsze. Tym samym, realizując ten projekt, wchodzimy razem z innymi miastami do grona tych miast, które korzystają z systemu przez wiele już lat, a są to miasta takie jak Londyn, Rzym, Berlin czy Singapur. Dzięki współpracy z profesjonalistami pozyskamy dane o ponad pięciu tysięcy drzewach na początek, a nie ukrywam, że jeżeli ten projekt zyska naszą akceptację i będziemy zadowoleni ze współpracy, to będziemy poszerzali projekt o kolejne obszary miasta i kolejne drzewa będą poddane cyfrowej inwentaryzacji, ale również zyskamy bardzo ważne do pracy nad dbałości i dbałości o drzewostan narzędzie, które pozwoli nam szybciej i skuteczniej reagować na zagrożenia, lepiej leczyć te drzewa, które są chore, no i racjonalniej planować gospodarkę i inwestycje, co z całą pewnością odbije się również na finansach naszego miasta. Proszę Państwa, bo cyfrowa inwentaryzacja y, wspierana przez sztuczną inteligencję to nie jest tylko narzędzie, ale to jest już taki nowy standard dbałości o zieleń, którym zieleń, tereny zielone, drzewa stoją na pierwszym planie. I proszę Państwa, my pokazujemy, bo jesteśmy pionierem w tej dziedzinie, bo raz jeszcze muszę to podkreślić, jesteśmy pierwszym miastem w Polsce, które będzie taki projekt realizowało. My po prostu pokazujemy, że można korzystać z tych nowoczesnych technologii, jeżeli się tylko ma taką wolę i jeżeli ma się ludzi, z którymi można to realizować. A Kołobrzeg ma to szczęście, że realizujemy od wielu już lat strategię Smart City, a to jest jeden z ważnych elementów tej strategii.
O szczegóły poproszę pana Kamila.
Bardzo się cieszę, że zaczynamy inteligentną inwentaryzację drzew w Kołobrzegu. To pokazuje, że Kołobrzeg, władze Kołobrzegu po pierwsze są wyczulone na zieleń, na to, że tro, troska tutaj o drzewa rzeczywiście jest na, na pierwszym punkcie, na, na pierwszym miejscu, ale też władze Kołobrzegu są odważne, bo wchodzą w coś nowego i dołączają do innych miast, które w innych częściach Europy, czy innych kontynentów też dołączyły do inteligentnej inwentaryzacji drzew. Więc bardzo się cieszę, że możemy dzisiaj oficjalnie ogłosić rozpoczęcie. W ciągu najbliższych dni rozpoczniemy już realizację. I mam kilka przygotowanych slajdów pokazujących, na czym to polega i pierwsza, pierwszy slajd pokazuje miejsca, w których już to funkcjonuje, więc widzimy, do jakiego grona miast dołączamy. Na czym to polega? Polega to na tym, że już nie biorę taśmy w teren. Do tej pory wyglądało to tak, że jeśli chcia-, chciałem zebrać dane o drzewach, biorę taśmę, jakieś proste narzędzia, wysyłam ludzi. W ciągu dnia mogę zinwentaryzować pomiędzy sto a dwieście drzew. Teraz to są nasze narzędzia pracy. Dzięki temu, czyli samochód, który ma skaner, który ma kamery i ten skaner i kamery zbierają dane, a sztuczna inteligencja pomaga nam w wyłowieniu ważnych informacji z tego, z tej chmury punktów, którą otrzymujemy w ramach, w ramach skanu. To jest produkt, który otrzymujemy później, czyli dostajemy cyfrowe bliźniaki, nazywamy to cyfrowymi bliźniakami, czyli każde drzewo jest zeskanowane w detalach, wiemy, ile to drzewo ma liści, wiemy, jaką ma objętość korony i tutaj pokażę, na czym polega pewna zmiana jakościowa, którą, którą mamy. Do tej pory my drzewa zazwyczaj liczyliśmy w miastach sztukami. To trochę tak, jakbyśmy nasze mieszkania mierzyli liczbą drzwi w mieszkaniach, a przecież jakość naszego życia zależy od, mierzymy mieszkanie metrami kwadratowymi, bo od tego zależy jakość naszego życia. Więc dzięki tej technologii my możemy zmierzyć tak naprawdę, ile mamy drzew, a co powinniśmy zmierzyć, jaka jest objętość koron yy, w miastach, bo to jest ta powierzchnia robocza, yy, robocza drzewa. Więc robimy cyfrowe bliźniaki, mamy zebraną całą masę danych, którą później już ludzie mogą yy, analizować, mając zebrane dane, mogą wykonywać, mają podgląd każdego drzewa w szczegółach i mogą już później wykonywać odpowiednie działania. To jest slajd pokazujący, jak mniej więcej to wygląda w, w systemie, czyli wszystkie pomiary bardzo szczegółowo wykonane. Dzięki temu wiemy, ile tych drzew mamy, jaka jest ich objętość. Bardzo ważna rzecz, wiemy, jaka jest wartość tych drzew, ponieważ obecnie i przepisy prawa do nas do tego zobowiązują, ale też to jest ważna informacja dla mieszkańców, czyli co my z tych drzew zasadniczo mamy jako mieszkańcy. I dla każdego drzewa jest wyliczona Seria parametrów, które pokazują, jakie są funkcje tych drzew w mieście, jak, jak z nich korzystamy. I też wychodząc na szerszą perspektywę, perspektywę miasta, możemy monitorować, jak w perspektywie czasu te zadrzewienia się nam zmieniają. Czy nam tych, tych objętości koron przybywa, czy ich ubywa. Możemy podejmować lepsze decyzje, ponieważ widzimy, mamy całe miasto zinwentaryzowane, dzięki czemu możemy działać tam, gdzie są problemy, identyfikować je wcześniej. No i jeśli widzimy jakieś niepokojące trendy, to też na wczesnym etapie możemy je, yy, możemy je wyłapać, yy, albo też podtrzymać jakieś dobre trendy. Yy, więc to nam pomaga też mierzyć. Yy, też bardzo ważna kwestia, jeśli chodzi o bezpieczeństwo. Na tym slajdzie są yy, zaznaczone drzewa na czerwono, których stabilność z jakiegoś powodu jest osłabiona, więc system od razu nam pokazuje, mam zinwentaryzowanych kilka tysięcy drzew, a to są drzewa, którymi powinienem się zająć w pierwszej kolejności, więc inwentaryzacja tych drzew nie zajmie nam rok, tylko zajmie nam kilka dni. Będziemy mieli aktualne dane i od razu będziemy mogli z tych danych korzystać i rzeczywiście kierować się z naszymi działaniami tam, gdzie jest to potrzebne. I yy, kolejny element to yy, strefa ochrony drzewa. Bardzo dużo inwestycji robimy w Polsce, w Kołobrzegu też się dużo inwestycji dzieje, realizuje. I dzięki temu, że będziemy mieli drzewa dokładnie zmierzone, od razu możemy do planistów, do projektantów wysłać pliki z zaznaczonymi strefami, możemy to zwizualizować, jak ta strefa wygląda i możemy dobrać nasze działania tak, żeby one były zgodne z obowiązującymi standardami. No i taka prosta rzecz jak skrajnia. Kiedy już będziemy mieli komplet, teraz nie będziemy stali pod drzewem i zgadywali, albo nie będziemy wyciągali miarki i sprawdzali, czy ta gałąź jest w skrajni, czy nie. Będziemy to wszystko widzieli od razu na ekranie. I to tak pokrótce główne funkcje tego systemu. Jestem bardzo podekscytowany tym, że, że za-, zaczynamy. Długo na to, na to czekaliśmy i się bardzo cieszę, że Kołobrzeg dołącza do innych miast europejskich. W Polsce ewidentnie lider, jeśli chodzi o wdrażanie inteligentnych rozwiązań.
Dziękuję bardzo. Proszę zastępcę prezydenta o krótkie podsumowanie.
<laughs> To jeszcze ja. Ja też się właśnie bardzo cieszę, proszę Państwa, dlatego że pokazujemy tym projektem, że miasto nie boi się odważnych projektów. A to, że od kilku lat, może w zaciszu naszych gabinetów, realizujemy skutecznie i konsekwentnie naszą strategię Smart City, to jest to kolejny projekt, dla mnie niesłychanie ważny, bo drzewa są ogromną naszą troską. Po takich projektach jak budowa modelu hydraulicznego naszego miasta, czy aplikacja M-Mieszkaniec, która już w tej chwili ma ponad siedem tysięcy użytkowników, czy trwającymi właśnie pracami związanymi z budową, zarządzaniem naszą infrastrukturą oświetleniową, to ten projekt jest dla mnie niesłychanie ważny. Niesłychanie ważny w realizacji zakresu, zakresu działań, które, którym się zajmuję, bo to, co powiedział tutaj mój przedmówca, realizacja inwestycji, ale w sposób świadomy, w trosce o naturę, jest dla mnie niesłychanie ważne. Miasto ma przyjęte standardy ochrony drzew, które oczywiście są zawsze załącznikiem do specyfikacji w przypadku inwestycji drogowych. To ten projekt pokaże nam, jak realizować go jeszcze bardziej świadomie i jeszcze z większą troską o zieleń przydrożną, chociażby w przypadku realizacji inwestycji drogowych. On, ten projekt, proszę Państwa, wpisuje się idealnie w naszą, naszą strategię działań, bo nie tylko przy inwestycjach, ale chociażby przy tym, co powiedział Pan Kamil, w trosce o skrajnie w przypadku jezdni, w trosce o drzewa w parkach zabytkowych, tutaj nasz konserwator zabytków, czy chociażby kwestie związane z tym, co Pan Kamil powiedział, a co chyba najmniej wybrzmiało, z tym, jak drzewa pracują dla nas, co dla naszego uzdrowiska jest niesłychanie ważne, bo statut uzdrowiska mówi, że ta jakość powietrza jest niesłychanie ważna. Wiecie Państwo też, że przystępujemy do opracowania bardzo ważnego dokumentu, jakim jest plan adaptacji do zmian klimatu. Analiza, którą otrzymamy dzięki te, temu badaniu, temu, tej diagnostyce drzew około pięciu tysięcy, pozwoli nam również wykorzystać te dane na potrzeby stworzenia naszego planu adaptacji do zmian klimatu. No i już, proszę Państwa, my się nie zatrzymujemy, mamy szereg pomysłów. Pokaza, pokazał ten, pokazuje ten projekt, jak można wykorzystać sztuczną inteligencję w zarządzaniu miastem i tą, tym krokiem, tym, tą drogą będziemy podążać. Liczę na to, że ten projekt przyczyni się do tego, o co nam wszystkim chodzi i o co, na co mieszkańcy bardzo często zwracają nam uwagę, że będziemy mogli świadomie, bardziej świadomie zadbać o nasze piękne drzewa i zieleń przydrożną. Dziękuję bardzo.
Jeśli są jakieś pytania, to bardzo proszę.
Jeżeli dobrze zrozumiałem, to pięć tysięcy drzew będzie objętych tym projektem, tak?
Ja chciałem zapytać.
Głównie, tak, o pięć tysięcy drzew, głównie w pasach drogowych i tam, gdzie będziemy mogli wjechać do parków.
A, czyli takie miejsca jak Ekopark Wschodni, który też jest na terenie miejskim, nie będzie, będzie raczej poza,
Przepraszam.
W pierwszej kolejności.
poza zainteresowaniem, tak?
W pierwszej kolejności są to wszystkie ulice, przy których będziemy mogli rok do roku porównać to, czy drzewa um, rosną, czy przybywa im korony, czy coś się zaczyna z nimi dziać. To jest ta diagnostyka, o której mówił Pan Kamil. Czyli mamy, przede wszystkim chcemy objechać ulicę, zobaczyć dokładnie, bo nie mamy tych drzew, proszę Państwa, zinwentaryzowanych. To jest właśnie problem, że gdybyśmy chcieli te pięć tysięcy drzew zinwentaryzować, to jest około pięćset dni roboczych y, takich fizy-, takiej fizycznej pracy, a po jej zakończeniu ta inwentaryzacja taka ręczna byłaby po prostu już najczęściej nieaktualna. Tu otrzymujemy szereg danych, bardzo istotnych danych z punktu za-, zarządzania drzewostanem. My robimy ekspertyzy właściwie dla każdego drzewa, ale one są punktowe i miejscowe. Teraz będziemy mieli narzędzie, gdzie każdego roku będziemy mogli, czy co dwa lata na przykład, zrobić podobny objazd i sprawdzić, co się z drzewami dzieje, które wymagają interwencji. To też będzie, proszę Państwa, takie narzędzie, które, które pozwoli naszym urzędnikom wprost wprowadzić inwentaryzację tego, co przy drzewach robimy, gdzie były wykonane prace, bo to bardzo często robimy w Excelu, a tu będziemy mieć narzędzie na konkretnych drzewach, na konkretnej ulicy, wpisane diagnostyki, wpisane wizje, wpisane właściwie wszystko, czyli takie pro, tak naprawdę narzędzie do zarządzania i nadzoru nad każdym drzewem zinwentaryzowanych w ramach tego badania.
Ale my chcemy się skoncentrować przede wszystkim, tak jak wspomniałam na wstępie, na tych drzewach rosnących w takich miejscach, które są najbardziej narażone na to, żeby chorowały, żeby były na przykład podlegały uszkodzeniu, ale również, dlaczego mówimy, że głównie w pasach drogowych.
A te pięć tysięcy to jaki?
Przy planowaniu inwestycji drogowych za każdym razem, kiedy idziemy i rozmawiamy z mieszkańcami, pada pierwsze takie fundamentalne pytanie, czy będziemy wycinali drzewa. Więc to będzie również pomocne przy planowaniu kolejnych inwestycji, tak żeby nie uszkodzić istniejącego drzewostanu, jeśli on jest w dobrej kondycji. Ale też jeśli to są drzewa, które są drzewami chorymi, nierokującymi, to również będzie to narzędzie pomocne do tego, żeby na przykład zamienić to drzewo na inne, które będzie po prostu nowym drzewem w tym miejscu, gdzie, gdzie rosło drzewo już na przykład, które choruje na tyle mocno, że nie jesteśmy w stanie go wyleczyć.
A te pięć tysięcy drzew to jaki to jest odsetek drzew?
Oj, to jest dużo.
Trudno powiedzieć. <laughs> Trudno powiedzieć, bo tak jak powiedział pan Kamil, myśmy...
To jest procent dwa, trzy?
No, to nie jest duży procent. Zaczynamy od pięciu tysięcy drzew, żeby to narzędzie no też przetestować, nie ukrywam. Jesteśmy pierwszym w Polsce miastem, które się zdecydowało na to, żeby skorzystać z tego narzędzia, żeby współpracować z ekspertami i pokaże czas, czy będzie to dla nas satysfakcjonujące, a po tym wszystkim, po materiale, z którym się zapoznałam, jestem przekonana, że będzie to bardzo pomocne dla nas przy planowaniu inwestycji, przy planowaniu nowych nasadzeń, przy planowaniu w ogóle całej gospodarki zielenią. Więc zaczynamy od pięciu tysięcy. No, Kołobrzeg, ponad sześćdziesiąt procent powierzchni naszego miasta to są tereny zielone, więc to jest na pewno niewielki procent istniejącego drzewostanu. Natomiast każde drzewo jest w Kołobrzegu bardzo ważne, chociażby ze względu na to, że jesteśmy największym w Polsce uzdrowiskiem i musimy dbać o klimat. Zaczynamy od pięciu tysięcy i jestem o tym głęboko przekonana, że to jest ten początek, no ale trzeba zrobić pierwszy krok, tak jak mówię, pierwsze w Polsce miasto. Pewnie, pewnie od dzisiaj inni samorządowcy będą chcieli skorzystać z naszych doświadczeń, więc dla nas to jest również podkreślenie tego, że my po prostu te odważne decyzje podejmujemy i realizujemy.
W takim razie kiedy rusza badanie? Kiedy pan I ile potrwa?
W tym tygodniu, w tym tygodniu planujemy.
Kilka, to, to auto, które się pojawiało na slajdzie, ono będzie w tym tygodniu jeździło
Właśnie, to też powiedzieć, one się
Będziecie Państwo widzieli. Podamy Państwu gdzie i kiedy.
po, po, po Kołobrzegu. Sam, samo skanowanie to jest kwestia kilku dni. To pokazuje, jak szybko możemy zdobywać te dane. Później procesowanie danych i, i kilka tygodni na to, żeby wdrożyć, pokazać cały system, bo to nie tylko inwentaryzacja, ale też cały system do zarządzania drzewami. Czyli miasto otrzyma gotowy produkt, nie wymaga żadnych dodatkowych narzędzi yy, i będzie to system do zarządzania drzewami, który będzie zawierał tą inteligentną inwentaryzację drzew. A jeszcze dodam do liczby pięciu tysięcy, to jest pilotaż. Zaczynamy od pilotażu, pierwszy projekt w Polsce. Zaczynamy dlaczego od dróg, ale też parki, skwery, park osiemnastego marca, dobrze mówię?
Tak.
Yy, więc mamy kilka takich parków, yy, Aleja Nadmorska, tam gdzie jest najwięcej osób. Zaczynamy tam, gdzie mamy najwięcej użytkowników yy, miejsc, czyli najbardziej wrażliwe miejsca i od tego zaczynamy. Yy, w, w kolejnych latach mamy nadzieję, yy, że będziemy mieli w całości zinwentaryzowane też parki. Parki wymagają innego pojazdu, samochodem się nie wjeżdża do parku, więc tam jest taki pojazd terenowy, który elektryczny, który ma też skaner zamontowany. Dlatego zaczynamy od ulic, ale już z pierwszych analiz, bo przecież mamy zdjęcia satelitarne, widzimy, że bardzo dużo drzew miejskich będzie uwzględnionych, czyli wszystkie ulice miejskie mamy uwzględnione w, w planie i to wychodzi nam około pięciu tysięcy drzew, ale też chciałem podkreślić, że tutaj w ostatnich dniach te, też rozmawialiśmy o tym, jak miasto, realizując wizję ochrony zieleni, jak może współpracować z innymi zarządcami, bo drogi w Kołobrzegu to nie tylko drogi miejskie, to też drogi powiatowe, to też drogi wojewódzkie i krajowe. Jest to też narzędzie takie, żeby wspierać innych zarządców w podejmowaniu, w podejmowaniu decyzji. I, i tych drzew w mieście jest znacznie więcej, natomiast drzew, za które odpowiada bezpośrednio Urząd Miasta, no jest odpowiednio mniej, bo też duża część drzew to są drzewa prywatne.
Ja chciałem zapytać, ile to będzie kosztowało i na jak długi okres jest podpisywana y, umowa o współpracę i co, co ile ten pojazd, y, nie wiem, będzie musiał jakby, nie wiem, dwa razy do roku i powtarzać takie badanie, żeby te wyniki były takie efektywne?
Powtórzyć.
Mhm. Koszt y, takiego skanowania to jest około kilkanaście złotych za drzewo, y, więc możemy to pomnożyć, wyjdzie nam, y, wyjdzie nam suma około stu tysięcy w tym przypadku pilotażu.
Około stu tysięcy.
Y, I jeśli chodzi o to, jak często, to zależy od zarządcy i od jego decyzji. Skan raz w roku wykonujemy co do zasady i najlepiej, gdyby on następował co dwa trzy lata. Też uczymy się tego narzędzia, więc będziemy wtedy wiedzieli, jak te drzewa się zmieniają, czy się zmieniają. Yy, Obecnie takim dużym problemem jest to, że na przykład przycinamy korony i nie wiemy, ile było wcześniej, więc będziemy mogli za pomocą tego narzędzia wrócić. Więc inne, podam przykład innych miast. Inne miasta mają wpisane, że skanują yy, raz na dwa lata, yy, ale mo- może to być raz na trzy lata. To zobaczymy jak.
Ale ta umowa taka podpisana pierwsza, ta pilotażowa, to rozumiem, że ona co, jest na rok? Na tej zasadzie, że jest to pierwsze skanowanie, Państwo przekazują wszystkie swoje, y, mm, wszystkie dane, które o drzewach, które uzyskaliście i miasto już je posiada, a potem jest jakby potrzebna kolejna jakby umowa, tak, żeby kolejne skany, żeby dalej monitorować drzewa, tak?
Jeśli będzie ko- potrzeba kolejnych skanów, to tak, tak zakładamy. Natomiast obecna umowa również obejmuje dwuletnie wsparcie techniczne, yy, obsługę, aktualizację, yy, szkolenia.
Szkolenia.
Także yy, dane, które teraz robimy, skanujemy, no one robimy je na razie w ramach pilotażu jednorazowo. Yy, jeśli yy, zakładam, że wszystko pójdzie yy, zgodnie z planem i jestem przekonany, że wszyscy będą przeko- zaskoczeni, jak dobre rezultaty to daje, bo takie zaskoczenie występuje we wszystkich innych miastach w Europie, gdzie jest to weryfikowane, sprawdzane. Dokładność tego, tej, tej metody jest bardzo wysoka, aż zaskakująco wysoka. Także
Czyli te dane kiedy powinno miasto już mieć?
pierwsze dane będą w sierpniu.
Aha.
Myślę, że się Państwu tym, tymi danymi pochwalimy, bo to jest bardzo...
Czy my się na pewno pochwalimy, jak
Tak. A pytanie jest takie, czy
Tak.
już będzie to gotowe.
miasto musi kupić jeszcze jakąś infrastrukturę, jakieś oprogramowanie, czy dostanie komplet danych już przeanalizowanych od państwa?
Komplet. W ramach umowy jest komplet, nie wymaga żadnych dodatkowych narzędzi. Jest to system dostępny przez komputer, więc nie, nie ma potrzeby żadnych innych narzędzi.
Ale z interpretacją tych danych też, tak?
Tak, tak.
Tego się będziemy uczyć. My będziemy oczywiście mieć te dane, ale
Też będą szkolenia, żebyśmy
Okej.
będziemy szkole, szkoleni w zakresie wykorzystania tych wszystkich danych,
mieli
Mhm.
no bo jak Państwo wiecie, tych danych tam będzie cały ogrom. Tak jak tu Pan Kamil powiedział, tak naprawdę na każdym drzewie zliczony będzie listek i powierzchnia wszystkich liści na drzewie. Ale jest jeszcze jedna bardzo ważna rzecz, o której Pan Kamil nie wspomniał, to jest to, że będziemy mogli zapanować nad tym, jakie drzewa w ogóle w mieście sadzimy, czy nie ma w, w mieście, musi być ta równowaga w całym ekosystemie drzew, czyli nieprzypadkowość gatunków, które w decyzjach narzucamy do nasadzenia, tylko to też będzie można wykorzystać pod kątem tego, jakich drzew jest za dużo, jakich jest za mało, które powinniśmy uzupełnić, jakie gatunki sadzić.
nieprzypadkowość po prostu.
Więc możliwości tego systemu, proszę Państwa, są y, ogromne. Pan Kamil wspomniał o współpracy z innymi zarządcami, dlatego że Pani Prezydent jest y, y, organem wydającym decyzje dotyczące wycinki drzew na różnych drogach znajdujących się na terenie naszego miasta. Nie, nasze miasto y, wydaje decyzję dla Generalnej Dyrekcji, dla starostwa, jeśli są takie wnioski składane, więc to narzędzie będzie służyło nam również do oceny tego, jakie drzewa posadzić, ile ich powinno być, jaki jest ubytek w przypadku rzeczywiście konieczności wycięcia jakiegoś drzewa. To jest niesłychanie ważne narzędzie analityczne, które naprawdę pozwoli w sposób świadomy, świadomy i w sposób taki odpowiedzialny zarządzać drzewami w naszym mieście. Dla mnie niesłychanie ważne przy realizacji inwestycji, przy diagnostyce drzew, przy y, takim bieżącym, y, bieżącej konserwacji drzew, przycinkach. Niesłychanie. Teraz tak naprawdę dla każdego drzewa, które, którym się zajmujemy, robimy odrębną ekspertyzę. Tu będziemy mogli już z tego skorzystać samodzielnie, oczywiście po szkoleniach, które, którymi wszystkie te wydziały kluczowe zajmujące się na styku z, z, z drzewami, podejmujące decyzje, czy wykonujące inwestycje, czy bieżące, będą przeszkolone w tym zakresie.